Chciałem się wam pochwalić, bo dzisiaj sprawdzałem sobie w systemie i mi się pojawiła taka informacja. O, złapię fokus, złapię fokus pewnie. Jest w systemie samochodu pokazane tam wszystkie informacje, zmiana biegów, jest na pięć na pięć. Mam tutaj anticipation, czyli jak przygotowuję się do zmiany biegów, też pięć na pięć i prędkość pięć na pięć. To jest jeszcze raz to samo. A na koniec, tada, very good, Eco Champion. Są powody do radości, do, <laughs> do, do samozachwytu.
Witajcie kolejnego pseudovlogmasowego dnia. Dzisiejsza noc już była nieporównywalnie dużo lepsza. Co prawda wiecie, w dalszym ciągu nie była idealna, ale myślę, że mój mąż miał szansę dużo lepiej wypocząć dzisiejszej nocy niż poprzedniej. Początkowo miało być tak, że miałam iść spać do nich do pokoju, ale obserwowałam naszego syna cały wieczór, odkąd go położyłam, ponieważ dzieci chodzą spać, no tak o dziewiętnastej trzydzieści to już zwykle oboje śpią. A jeżeli nie oboje, to przynajmniej nasza córka. Jak jest Błażej, to to trochę się przeciąga, ja jak jestem sama z nimi, to kładę ich troszeczkę wcześniej, no bo po prostu tak już sobie wypracowałam i tak, tak mam. Wcześniej to robiłam dlatego, że jak ona była mniejsza, no to dłużej mi zajmowało, żeby ogarnąć ich, ich dwójkę i żeby to jakoś wszystko połączyć. Teraz jest troszeczkę sprawniej, ale mimo wszystko, wiecie, rutyna została. On wczoraj, odkąd go położyłam, aż do w zasadzie momentu, kiedy my się kładliśmy, spał po prostu cudownie. To do córki trzeba było tam iść, bo się trochę wierciła w pewnym momencie. Więc stwierdziłam, że zostanę u nas w sypialni i zapowiedziałam Błażejowi, że jeżeli cokolwiek się będzie działo, a ja nie będę słyszała, to żeby mnie obudził, to ja wtedy do nich pójdę. Na szczęście nie było takiej konieczności. Około godziny dwudziestej trzeciej, dlatego że ja jeszcze czytałam, ale to zaraz wam powiem. Około dwudzie- godziny dwudziestej trzeciej nasz syn wstał, to znaczy był takie, miał taki zombie moment, bo on usiadł sobie na łóżku, ale cały czas oczy miał zamknięte. I się okazało, że mu się chce siku po prostu, więc wzięłam go, wysikałam i poszedł dalej spać. A potem, no to jeszcze, nie wiem, czy ze dwa razy byłam u niego. Raz to było tak, że Błażej mnie obudził, że on coś tam, żebym poszła sprawdzić i ja przyszłam, a on spał. I mówię, że on śpi. On mówi, no to musiał gadać przez sen najwyraźniej. Albo mojemu mężowi się coś śniło, bo to też jest możliwe, bo mnie się tak wielokrotnie zdarza, że mi się wydaje, że coś u dzieci, zrywam się, lecę, a one śpią po prostu i zero śladu <laughs> jakiejkolwiek aktywności. No. Jeżeli chodzi o książkę, bo zwykle chodzimy spać tak koło dwudziestej drugiej, Znaczy, Błażej ostatnio dużo wcześniej gasi światło ode mnie, a ja właśnie, ponieważ jestem na, w mojej reading era, czyli po prostu dużo czytam wieczorem, znaczy dużo, no po prostu czytam wieczorem, no to y, zwykle jeszcze zostaje. No i tak ostatnimi czasy, no to tak było maks pół godzinki, że tam ta dwudziesta druga trzydzieści się kładłam. Ale wczoraj mnie tak ta pomoc domowa wciągnęła. Ja pierdziu, normalnie niesamowite. To jest pierwsza książka, która aż tak mnie wciągnęła w tym roku. Chociaż powiem że, wam, że miałam taki moment na początku czytania drugiej książki Mateusza Glena, że też się bardzo w ciotkę wciągnęłam. Ale ta pomoc domowa, o Jesus, ja wiem, że część z was ją czytała i właśnie jak ją pokazałam, to dostałam kilka wiadomości, że super, że polecacie. No i ja właśnie dlatego ją czytam, bo miałam bardzo wiele poleceń. Mózg mi wczoraj naprawdę <laughs> zupełnie jakby zaczęłam inaczej myśleć o tej książce po, po wczorajszym czytaniu. Nie chcę wam nic mówić, bo jeżeli jesteście przed, to nie chcę wam tego w żaden sposób e, zepsuć. Po prostu czytajcie. Nic wam nie powiem, żadnych hintów, bo ja czasami dostanę taki niby nie spoiler, ale dla mnie to już jest spoiler, bo ja zaczynam wtedy kminić. Tak więc nic wam nie powiem, po prostu jeżeli nie czytaliście, przeczytajcie, bo to jest naprawdę bardzo y, godna uwagi książka.
Banana, banana, fuja, konia,
Mhm. Gdzie te banany są?
i
Gdzie są banany?
banana,
Pokaż.
banana,
Tutaj misia ma banana i gdzie jeszcze?
i banana,
I tu też ma. Tutaj ma banana, tak. I tutaj też są banany.
tak, i banana, banana,
Banany. Gdzie jest tata Pucia? Gdzie jest tata Pucia?
kuputa,
Pucia. Pucio jest tu. Tu jest Pucio, tak? Gdzie jest Pucio?
kuputa,
Tu jest Pucio, pięknie. Tu jest tata Pucia i misi.
tak,
No pewnie, że tak.
ako,
I co on tam trzyma? Gruszkę czy cebulę? Nie wiemy, co?
o, o,
A to są brokuły. Pucio bierze brokuły.
ako,
A to?
waju,
Brokuły. A tu są ogórki.
tak,
No pewnie.
ako,
A tu są marchewki.
ako,
A to? Nie wiem, to może bakłażan.
ako,
Pomidorki. Nasza ulubiona zabawa teraz. W... A to?
ako,
O właśnie. A to? Gdzie?
Um, to są marchewki.
To są marchewki, tak?
Ako,
A to nie wiem, co to jest. Jakieś takie dziwne narysowane. Nie widzę z tej perspektywy, co to za warzywo, ale to chyba...
To jest mango!
To jest mango? A to te warzywa tak z owocami są wymieszane w tym sklepie?
Tak.
A gdzie jest kot?
O.
Tu jest kot. <laughs> No, oboje miauczycie z bratem. No, a to jest pies! O, poczta przyszła. Tym razem to akurat zamówienie Błażeja z Temu. Pewnie zaraz każe mi otworzyć, bo y, zamówił coś dla mnie, żebym miała y, ring lighta do mojego biurka. Mm, że jak będę chciała coś nagrywać takiego journalingowego wieczorem, to żebym miała teraz możliwość, bo wiecie, sezon zimowy, więc jest ciemno. Otworzymy sobie to zamówienie, zobaczymy, co mój mąż wykombinował. Tam niby pokazywał, ale ja nie pamiętam. Jakiś sobie mouthguard zamówił chyba do buzi. E, pędzelek do malowania. I nie wiem, co to jest, jakiś mały śrubokręcik. To jest ten, albo może to jest ten uchwyt. Bo ja mam tutaj, zaraz wam pokażę. Ja mam ring lighta, ale nie mam go na co przyczepić, więc jest tak zamontowany tutaj, powieszony na słowo honoru. O, mały odkurzacz. Taki bardzo mały, jak widzę. <laughs> Ciekawe, czy będzie działał. Wiecie, bardziej myślę o odkurzaniu jakichś okruchów z kanapy, jak dzieci nabrudzą. Tu mamy jeszcze jedną butelkę taką. My mamy coś takiego podobnego do oleju. Ja po prostu olej tam wlewam i pryskamy tym patelnię, jak nie chcę, jak chcę użyć po prostu mniejszej ilości. Co to? Tak, to jest też uchwyt. O, o, widzicie? Tu jest jakiś taki uchwyt też zamówił. Nie wiem, jak on to wykombinuje wszystko. Tu jest coś takiego dużego. Matko bosko. No tak, drugi uchwyt. Bo ja mam y, statyw do telefonu na czymś takim. Całość zamówił gość, no nie wierzę. Także będzie montowanko, widzę. Nie wiem, czy dzisiaj koniecznie, ale tu coś jeszcze jest, tylko wy wypadłowszy. A, bo to jest jako uchwyt do telefonu. A ja potrzebuję to jako uchwyt do lampy. On to będzie po prostu przerabiał na moje potrzeby. Zobaczę, czy coś tu jeszcze jest. Jeszcze coś jest. Bezpieczniki. Do, one mi, nam się sprawdzają do przejściówek tych takich między wtyczkami europejskimi a anglosaskimi, że się tak wyrażę. To coś ciężkiego tu jest. <laughs> Tu jakieś śrubki, to podejrzewam, że do tych uchwytów. A to nie wiem, co to jest. Czy to jest jakiś klucz? No tak więc, jak widzicie, same męskie sprawy tutaj. O, jeszcze coś. A to mi się wydaje, że to są teleskopy do... Wiecie, sfokusuje się? No nie sfokusuje się. Ale to mi się wydaje, że to są teleskopy do paska od zegarka, bo pamiętam, że coś mi się ostatnio tam zepsuło. O no, tak więc takie same przydatne rzeczy. A jakże. Ale się cieszę, bo to znaczy, że będę miała niedługo zrobiony statyw. Będzie mi łatwiej niż teraz.
W związku z tym, że dostaliśmy airfryera, postanowiliśmy, że tego naszego starego wystawimy online po to, żeby nie gromadzić następnych przedmiotów na strychu, a na strychu już i tak nie ma praktycznie w ogóle miejsca. W związku z tym stwierdziliśmy, że za jakieś parę euro, żeby to sprzedać, żeby raz, żeby ktoś mógł korzystać, a dwa, żebyśmy my nie mieli kolejnego dodatkowego mebla u siebie. No i sytuacja wygląda tak, że to już jest drugi dzień i druga sytuacja, w której ktoś e, najpierw deklaruje się, że odbierze, umawia się, się nie pojawia i jest to odrobinę frustrujące, bo no bardzo, bardzo niefajne, ja nie lubię takich sytuacji. I to już jest właśnie tak, że wczoraj była jedna sytuacja, jedna osoba pisała, że tak, tak, odbierze, potem zero kontaktu. Druga osoba najpierw właśnie umawiała się z Olą, dostała mój numer telefonu, umówiliśmy się konkretnie na konkretną godzinę. Jakieś pół godziny po tej konkretnej godzinie piszę, też już jakiś czas minął od tego, od tego momentu, zero kontaktu. Także no powiem Wam, że bardzo niefajnie, tym bardziej, że to nie wiem, jakby jeszcze my byśmy chcieli na tym zarobić, czy coś takiego, to po prostu chcieliśmy, żeby, żebyśmy nie mieli tego dodatkowego mebla, no bo to wiadomo, że te sprzęty jednak mają swoją objętość, nasza kuchnia nie jest z gumy, a, a tym bardziej nasz strych, który jest tylko tam, tylko w części do użytku, do przechowywania rzeczy i tam też nie ma miejsca na to wszystko. W związku z tym, a fajnie by było, żeby, żeby nie, nie poszło to do kosza, bo to byłaby duża strata, zupełnie niepotrzebna.
Także zobaczymy. Będziemy jutro się przymierzać do trzeciego podejścia, jak to mówią, do trzech razy sztuka. Mam nadzieję, że przy trzecim podejściu się uda i że ktoś będzie zadowolony i będzie dalej jeszcze korzystał. Muszę się Wam pochwalić, właśnie wracam do domu i teraz po raz pierwszy w życiu miałem kontrolę drogową, gdzie kazano mi dmuchać. No, pierwszy raz, zawsze musi być ten pierwszy raz, nigdy mi się nie zdarzyło. Tyle lat jeżdżenia, ponad dwadzieścia lat i nigdy, nigdy nie miałem takiej kontroli, a dzisiaj widziałem, że w trzech różnych miejscach stali panowie i byli poobstawiani i skończyło mi się światło, także ach, co zrobić. Także wszędzie były poustawiane radiowozy i stali i wyłapa-, wyłapywali. No nie dziwię się, piąteczek, a to może się kogoś zawsze tam hapsnie. Ale bardzo, bardzo spokojnie, bardzo przyjemnie, w cywilizowanej <laughs> atmosferze. No, raz na jakiś czas chyba musi się coś takiego wydarzyć. Jeszcze szybkie postscriptum, ale tego się domyślacie. Miałem zero zero, <laughs> skoro dalej jadę. Także serdecznie pozdrawiam.